Dzisiaj, proszę Państwa, za Waszym pośrednictwem mediów i wójtów, i burmistrzów oraz z Państwa, których zaprosiliśmy na tą konferencję, chcemy przekazać, że będzie realizowany projekt Zarządu Województwa Podlaskiego ze środków unijnych na terenie powiatu sokólskiego i powiatu sejneńskiego od kleszczowego zapalenia opon mózgowych.
Szanowni Państwo, problem właśnie tego odkleszczowego, tego zapalenia opon mózgowych, tej choroby dotyka bardzo wielu osób i kwestia szczepień jest bardzo, bardzo kluczowa z punktu widzenia właśnie zapobiegania, profilaktyki tej choroby. Dlatego uważamy, że ten projekt, bezpłatny projekt dla rolników, dla leśników szeroko pojętych, tych, którzy pracują w lasach, a nie są objęci jakby, nie są zatrudnieni w lasach państwowych jako tej instytucji, w nadleśnictwach, w całej instytucji lasów państwowych, ale również wszelkiego rodzaju właśnie osób, które są związane z lasami. Dla tych wszystkich ludzi ten projekt jest bezpłatny, a więc 3 dawki szczepienia są bezpłatne. To jest znakomita informacja. Uważam, że wszyscy powinniśmy się zaszczepić, dlatego że no, ryzyko powikłań związanych z tą chorobą jest olbrzymie. Zachęcamy, ja z całego serca dziękuję Zarządowi Województwa Podlaskiego, że tak znakomicie podchodzi i myśli o tych działaniach profilaktycznych, prozdrowotnych, bo to jest niezbędne z punktu widzenia zdrowego społeczeństwa. Projekt jest olbrzymi, dlatego że obejmuje aż 6 milionów złotych i przede wszystkim jest dla tej wszystkich grup zawodowych bezpłatny. Dziękuję pani marszałek, dziękuję panu marszałkowi Kosickiemu, pani marszałek Wiesławie Burnos, bo tak naprawdę na naszym terenie on jest bezpłatny. To jest bardzo, <laughs> bardzo fajne i cieszymy się z tego, bo nasi mieszkańcy będą mogli się czuć bezpiecznie.
Projekt Bezpłatne szczepienia przeciw kleszczowemu zapaleniu mózgu jest skierowany przede wszystkim do powiatu sokólskiego, jak również do powiatu sejneńskiego. Grupami docelowymi są wszyscy rolnicy, sekcja łowiectwa i rybactwa. Bardzo ważne jest to, tak jak właśnie Państwo już wspomnieli, jest to projekt bezpłatny, tak, i skierowany jest do osób w przedziale wiekowym 18-64.
Tak jak już wspomniał pan starosta, kleszczowe zapalenie mózgu jest ostrą chorobą wirusową niosącą za sobą ogromne powikłania neurologiczne. Wszystkie kampanie profilaktyczne, jakby przekaz takich kampanii jest taki, że łatwiej jest zapobiegać niż leczyć. Powikłania po kleszczowym zapaleniu mózgu są bardzo długie do leczenia, jak również wymagają rehabilitacji. Dlatego wszystkich gorąco i serdecznie zapraszamy do udziału wzięcia w projekcie.
Z naszego punktu widzenia ważne jest, żeby do projektu były zaangażowane ośrodki zdrowia w każdej z gmin, żeby one wykonały te szczepienia, dlatego że one się bardzo, bardzo sprawdziły przy szczepieniach w ramach COVID-19. One po prostu wykonały olbrzymią pracę. Wspomnieliśmy tutaj, że na przykład gmina Sidra zajęła trzecie miejsce w województwie podlaskim pod względem ilości szczepień. To było bardzo wysokie miejsce i bardzo wysoki stopień odsetek zaszczepień, ale również uważam, że nasze trzy placówki szpitalne w Sokółce, w Dąbrowie Białostockiej i w Krynkach również powinny wykonać te szczepienia, dotrzeć do rolników. Na razie zaczynamy tą kampanię właśnie taką promocyjną, informacyjną i chcemy za pośrednictwem mediów po prostu dotrzeć do naszych rolników, leśników i rybaków. To jest bardzo, bardzo dla nas ważne. Jeszcze raz dziękuję Pani Marszałek, bo Pani zaangażowanie i w ogóle wsparcie na każdym etapie, na różnych płaszczyznach jest dla nas nie do przecenienia. Dziękuję bardzo.